W internecie otrzymaliśmy kolejne informacje na temat nowego sezonu i znamy wszystkie szczegóły na temat jednej ze współprac, jaka tam się pojawi, oraz otrzymaliśmy informacje na temat pewnego mini-eventu, który zapoczątkuje nam start nowego sezonu. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na filmie z nowego sezonu trzeciego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na prezent za trzysta V-dolców i spokojnie, bo dzięki temu, że tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie prezent za trzysta V-dolców. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry. A wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od pewnego naprawdę bardzo ciekawego tematu, a mianowicie pewnej daty, która jest wyświetlana na jednym z przedmiotów dostępnych w grze i chodzi tutaj o parasolkę za wygraną w O G sezonie. Osoby, które grały w tamtym sezonie, dobrze pamiętają, że po wygraniu gry mogli otrzymać dokładnie taką parasolkę do swojej szafki i co ciekawe, na tej parasolce widnieją dokładnie dwie daty, czyli szóstego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz druga data ósmego czerwca dwa tysiące sześćdziesiątego ósmego. Jeżeli spojrzymy sobie na tą pierwszą datę, to co ciekawe, wskazuje ona dokładnie na tą sobotę, która będzie teraz. I do teraz nie wiadomo, co dokładnie wydarzy się tego dnia w grze, lecz w internecie już pojawiło się sporo teorii w tym temacie. Pierwsza teoria dotyczy eventu Star Warsów, lecz już mogę wam powiedzieć, że nie, ponieważ event Star Warsów startuje w grze dzień wcześniej, co nie pasuje do daty, która jest na parasolce, więc na sto procent nie jest to data, która wskazuje na ten event. Druga teoria, która mi osobiście bardziej pasuje do tego wszystkiego, to że jest to data, w której coś wydarzy się w grze. I mówiąc tutaj coś, mam na myśli jakieś rzeczy fabularne, tym bardziej, że sama parasolka jest mocno związana z fabułą tamtego rozdziału czwartego. Na obecny moment ciężko jest powiedzieć, co mogłoby się pojawić tego dnia w Fortnite, tym bardziej, że jedyna rzecz, o której obecnie wiemy, że pojawi się mniej więcej w tym czasie, to event Star Warsów, lecz sam mam nadzieję, że chodzi tutaj o jakiś mini-event w Fortnite. No i co ciekawe, przy temacie mini-eventu musimy sobie pozostać, ponieważ w internecie pojawiło się kilka dość ważnych informacji na temat możliwego wydarzenia na koniec tego sezonu, który miałby być bardzo podobny jak ten event w poprzednim sezonie. Informacje o tym początkowo pojawiły się na profilu leakera Ako na Twitterze, który napisał możliwy mini-event sezonu trzeciego, A dalej napisał, że na wyspie pojawi się klepsydra, którą gracze będą musieli rozbić, a przy tym pojawi się jakaś animacja z piorunami. Wspomniał on tam, że jedną z animacji ma być burza z piorunami i jest to obecnie jedyna animacja, jaka jest nam znana, lecz w internecie pojawiła się pewna bardzo ciekawa teoria powiązana z klepsydrą oraz całą tą tematyką mitologii greckiej. Możemy dowiedzieć się, że klepsydra, która ma pojawić się w Fortnite, będzie odliczała do czasu zagłady i śmierci wszystkich śmiertelników, a my gracze będziemy musieli ją zniszczyć, aby się uratować, a dalej napisał, co stanie się po jej zniszczeniu. W momencie, gdy samą klepsydrę my gracze zniszczymy, uwolnimy wszystkie klątwy i chaos, co doprowadzi do tego, że mapa nabierze motywu apokalipsy, czyli motywu, który ostatnio został potwierdzony i wiemy, że pojawi się dla nas w nowym sezonie trzecim. Pamiętajcie jednak, że jest to tylko i wyłącznie teoria i to, jak to wszystko będzie wyglądało, dopiero zobaczymy, lecz odpowiadając na pytanie, czy w tym sezonie pojawi się jakiś mini event na koniec, to tak, jak najbardziej jest na to wielka szansa. Żeby to potwierdzić, to teraz w tle macie post od innego leakera, który dał znać, nie jestem pewny, z czym to jest dokładnie powiązane, ale coś takiego pojawiło się po ostatniej aktualizacji i siatka, którą tutaj widzicie, to prosty łuk błyskawic. Dodaje on również, że obecnie pliki te są zaszyfrowane lub nie zostały jeszcze ukończone, lecz jak sobie spojrzymy, to rozciągają się one od mostu zaraz obok miejscówki Petera i rozciągają się w kierunku gór za wyspą, co widać na tym zdjęciu tutaj. Pamiętajcie, że w piątek do gry ma trafić kolejna wielka aktualizacja, co podpowiada nam, że to tego dnia do plików może trafić coś, co wydarzy się tego dnia w grze. I sam mam nadzieję, że będzie to start jakiegoś mini-eventu w obecnym sezonie. Tak więc na teraz musimy pozostawić sobie temat mini-eventu na koniec obecnego sezonu i chciałbym jeszcze szybko wytłumaczyć, dlaczego mówiłem, że event sezonu trzeciego i mówię tutaj, że event sezonu trzeciego, ponieważ to, co się w nim wydarzy, zapoczątkuje nam nowy sezon. Teraz jednak przejdziemy sobie do tematu kolejnego sezonu trzeciego, a bardziej do pewnej nowości, jaka pojawi się w trakcie jego trwania, ponieważ otrzymaliśmy ogrom szczegółów na temat pewnej współpracy i wiemy, jakie rzeczy tam się mniej więcej pojawią. Osoby, które jeszcze nie wiedzą, to już w wakacje tego roku do Fortnite'a zostanie wprowadzona współpraca z fasolkami, która przyniesie nam specjalne skiny fasolek, mapy kreatywne do ścigania fasolkami oraz ogrom innych rzeczy z tej drugiej gry. Jak się okazuje, to nie wszystkie zmiany, jakie Fortnite przygotuje dla nas z tej okazji i pozostałe nowości, jakie tam będą, wypisał nam leaker FireMonkey na Twitterze i jak się okazuje, na wyspie Battle Royale również pojawią się jakieś zmiany. Według tego, co możemy tam przeczytać, W trybie podstawowym pojawi się jakaś minigra związana z fasolkami i ma być to tor przeszkód z Fall Guys, będą tam również punkty kontrolne, a żeby przejść do minigry trzeba będzie dostać się do danego miejsca. Będzie działało to tak, że gracze w trakcie grania zwykłego meczu będą mogli podejść w jakieś miejsce, w którym po chwili zostaną przeteleportowani i po przeteleportowaniu będą mogli zagrać szybki wyścig z przeciwnikami i wrócą do zwykłej gry. Funkcja ta będzie bardzo podobna jak minigra w statku kosmitów z rozdziału drugiego, gdzie gracze w trakcie gry teleportowali się do statku, tam rozgrywali sobie gierkę i po rozegraniu gry mieli dostęp do skarbca z itemami i potem wracali na wyspę. Tak więc moim zdaniem będzie to fajne i mam nadzieję, że będzie to miało mniej więcej takie samo zastosowanie jak ta minigra z kosmitami w rozdziale drugim, lecz spokojnie kochani, bo to nie koniec informacji, jakie mamy. Według tego samego leakera możemy dowiedzieć się, że istnieją pliki związane z pingwinami, tymi, które widzicie na tym obrazku tutaj, ścigającymi się, co spekuluje, że jest to zrzut zaopatrzenia, który będzie spadał na wyspie dla tej współpracy. Ostatnia informacja, jaką podał dla nas ten leaker, jest dla was na pewno najciekawsza, a mianowicie możemy dowiedzieć się z nich, że gracze otrzymają specjalne zadania z darmowymi nagrodami, więc tak kochani, dostaniecie również specjalne darmowe nagrody na swoje konto. Co ważne, współpraca ta miała trafić do Fortnite'a jeszcze w tym sezonie, ale ostatnio twórcy gry poinformowali nas, że niestety, ale została ona przełożona do wakacji tego roku i wszystko ze względu na to, że nie wszystkie rzeczy zostały jeszcze w stu procentach przygotowane. Tak więc szczegóły w jej temacie będziemy jeszcze poznawać, a jeżeli chcielibyście kolejny odcinek o nowym sezonie trzecim, to napiszcie teraz komentarz sezon trzeci, a przy okazji każdy z was dostanie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!